Hej, witajcie widzowie, dzisiaj znowu zagramy sobie w tę grę o piłce i e, jeśli chcecie ten, <clears throat> żebym znowu wrócił do, jakie, do jakichś filmów z Minecrafta, to napiszcie w komentarzu, to e, najwyżej się zrobię później jakąś ankietę czy coś, jak będzie kilka komentarzy. No i jeśli oczywiście chcecie Minecrafta nadal, ale dobra, bez dłuższego przedłużania w sumie, no nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji, bo za niedługo będzie, lecimy po sto subów, więc no co, mogę zaczynać. Chyba. <laughs> O, znowu ten. Bo wczoraj chyba też tak było na odcinku, jeśli dobrze pamiętam, albo przedwczoraj. Nie, przedwczoraj filmu chyba nie było. Chyba. Nie wiem. Dobra. W ogóle ile mam hajsu? sześć i pół koła. Mm, Kylian Mbappé. Mbappé. Uuu, nieźle. Ładne rękawice. Super. Eee, Mbappé wyszedł, ale jest Diego Maradona i tak. No, tylko Maradona jest. No dobra. Chociaż on. Ała. Bolał. Okej, szybko. O nie, nie trafiłem. Szybko. No nie, no kurczę. Nie zdążyłem. W sumie to nawet nie trafiłem. Dobra. Kurde. O, to sobie wezmę. Może się przyda. Okej. Bomba ciekawa. Dobra. A, piłka mi akurat. No kurczę. Szybko. O nie. Dobra jest, nie przyjął piłki. No nie. Kurczę, dwa zero. Ajajaj. Nie wygląda to za dobrze. No nie. Dobra. O nie. Dobra, jest. No nie, nie zdążyłem. Okej, dobra.
Ała. Kurczę. O nie. Mumia. Jest, obronił to na szczęście. No nie. No nie no. trzy zero przegrywamy. Najgorzej. Musimy... O nie. No ja nie mogę i przeze mnie straciliśmy bramkę. O ludzie. Co ja robię w ogóle? No bierz, Maradona, lecisz. Dobrze. No i asysta. Ła, serio. No nie. Kurczę. O, dobra, jest. Szybko biegnij. Stąd? No czemu on może, ja nie mogę? No i gol. cztery dwa, okej. Już coś lepiej to wygląda. Aha, jestem najgorszy. Super. No myślałam, że zablokowałam strzał. Aha, nawet nie zabrałam tego. No co jest? No, wreszcie, ludzie. Musiałam trzy razy. A, bo on super strzał zrobił. Ja w ogóle nie widziałam, o co chodzi z tą piłką. Oj, oj, nie wygląda to dobrze. No nie. Kurczę. Dobra. No nie, no i gol. <laughs> Ile? sześć dwa. Nie, no nie ma szans, przegraliśmy. A szkoda, ale przynajmniej jest najlepsze, chociaż tyle. Dobra, ja sobie zaczekam. Pogram na czas, żebym mógł włączyć to. I pobiec. Ała. Okej. No nie, szybko. Ach, dobrze jest. O nie.
O kurczę, dobra. No, a serio. Oj, oj, bramka, bramka. No, to było wiadomo. Ten bramkarz już energii nie ma. siedem dwa, nie wygląda to zbyt dobrze. Dobra, lecimy. Aha, ten bramkarz padł w ogóle. Jest gol, asysta. No okej. Czyli już wiadomo, o co chodzi. Ale bym chętnie bramkę jednak strzelił. Okej. Błagam, żeby... Jest, nie zablokował na szczęście. No i tak to ma być właśnie. cztery siedem. No nie, co ja zrobiłem w ogóle. O nie. No nie, kurde, no nie mieliśmy szans. osiem cztery. Nie wygląda to za dobrze. Ała. No już się nie nabrali niestety na to. No już myślałem. Ej, uważaj się, uważaj. Ty bramkarz, uważaj sobie. Ja to lepiej będę bronić. Dobra. W razie jak będą strzelać to. Okej. Ała. No weź, chociaż nie straćmy tej bramki, no. Pewnie, że musimy stracić. Dobra, ja to dobrze. Chociaż tej bramki nie straciliśmy. Chociaż tyle. Dobra, osiem cztery. No i najlepszy byłem. Serio, gol strzeliłem? A, super strzał, no to zapomniałem. Dwie asysty, cztery strzały. Jest git. Zero podań, no bo nic mi nie wyszło. Podawałam, no ale średnio wyszło jakiekolwiek podanie. Dobra, zobaczmy sobie na nasze statystyki. Ja miałam piłkę. U, prawie minutę. Nieźle, nieźle. A ten gościu miał ponad minutę. Eee. Super uderzenia, a super strzał. Użyto umiejętności, nie wiem co to. Uderzenie, doładowanie, użyto są. A. Pięć razy odebrałam piłkę, jest git. Cztery strzały. O, dobra. Okej. No nie, no ten gościu tu jest. Jest dobry. Kurczę. Ciężko się broni. Trzeba na bramkarza tak iść. O, o nie! To nie był dobry pola. Chociaż wywaliłem go przynajmniej. Dobrze.
Aj, źle to zrobiłem. Ale piłkę odebrałem. I to się liczy. Okej. Dobra, przynajmniej bramkarz dostał. Chociaż tyle. Okej. Min- Minęła minuta. Już miałem mówić, że nie strzelili nam żadnego gola, ale... Ech, mogłem nic nie mówić jednak. No nie. Dobra, chociaż on. Nie ma jakichś dziwnych lagów, czy nie wiem co. Dobra. Ała, naprawdę. No, jeszcze czego? Bo się wywaliłem z pięć razy z rzędu. Ale to tak nie może być. Dobra, biegnij. Okej. Och, ja nie mogę, co jest nie tak? Okej. Nie wiem, jak on to strzelił, ale mi pasuje. Jest git. Nie ma. Okej. Dobra, jest. O, jeszcze y, zaraz. No, używaj to. O, a. Dlaczego to tak się długo ładowało? Jakby to się wcześniej załadowało, to by... O, naprawdę. No i, no i nic z tego nie wyszło. Dobra, jest. No jak? Widzieliście? Przecież ja już nie rozumiem, jak ludzie to robią, bo ja tak nie mogę. Po prostu nie rozumiem. Szybko. Może go dogonię. No jak? Widzieliście to? Ja przeszłem przez niego. Przeszłem przez niego, ale ten gościu się nic z tego nie robi. Ja normalnie na piłkę wpadłem. Prosto na piłkę. Aha, tego się nie spodziewałem. Jest, trafiło ją, ale fart.
Dobrze. Okej, okej. Okay. Bardzo dobrze. Jest! I asysta. trzy dwa. Jeszcze jeden gol i będzie chociaż ten remis. Chociaż ten remis. Ała, naprawdę. Na szczęście tam nikogo nie było. To mogło być nieciekawie, dobrze. Kurczę. Ała, naprawdę. No czemu on tego nie... Dobra, jest. Mamy piłkę chociaż. Dobra. Szybko. Dobra. No szybko, bierz to, bierz to! Ajajaj. Dobra. Jakoś to tam weszło. Jest! Gol. trzy trzy. No ale ten bramkarz to nie miał w ogóle szans, bo w ogóle energii nie miał już prawie. Okej. Nie gadaj, że oni strzelili w samego siebie, przez co piłkę stracili. To było za mocne. Ała. Dobrze? Strzelaj, strzelaj, strzelaj. Dobrze, i asysta. cztery trzy, okej, wyprzedziliśmy ich. Nie wiem jakim cudem, ale mi pasuje. Ała. Eee, on robi tak jak ta babka tam, co go zaczęła tam atakować. Kurczę. Ej. To jest niebezpieczne. O nie, o nie. Kurde, no i miało nie było szans. cztery cztery. Trzeba strzelić bramkę. Jeśli strzelimy bramkę... Dobra, nie będę teraz tego raszować. Okej. Spróbujmy to tak. Nie będzie... Już! Myślałam, że... Dobra. Biegnij. Dobrze, dobrze. No, mogę podać. O nie, o nie, o nie, o nie. O nie! Dobrze jest, obronił! Dobrze, i mam piłkę jeszcze. Świetnie wręcz. Nie, dobrze jest. Mam piłkę, mam piłkę, szybko. Dawaj. Dany, kurczę. Dobrze, leć. Dobrze. Strzał. Okej. A ja mam piłkę, dobra. Ciach. O nie, tylko nie to. Dobrze. Strzelaj.
Kurczę, nie zdążyłem. O, dobrze jest. Jest! Gol! Wspaniale! No i wygrana. Jakim cudem? Nie wiem, ale mi pasuje. Okej. Wygraliśmy. No i ja byłem najlepszy. Jeden gol. Kurde, hat-tricka strzelił. Jeden gol, dwie asysty, pięć strzałów, jedno, jedno podanie akurat. Klasyczne sneakersy. Okej. Sneakersy X D, teraz mi się skojarzyło. Wiecie, to te takie batony, czy co tam jest. Sneakersy, sneakersy. <laughs> Siedem koła. Dobra, już ostatni meczek chyba będzie. Okej. Dobra. Lecimy. O nie, znowu ten gość jest tu. W sumie może lepiej oddalę. Kurczę. Dobra. No nie. No jak? Dobra, przynajmniej on ma piłkę. Dalej już, lecisz. Kurczę. Dobra. Ała. Ała. Nie, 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 proszę. Jest. Okej. O nie. Gdzie piłka? A ja mam piłkę. Okej. Dajesz. Gościu. No dawaj, strzelaj, już, stąd. No, byle gdzie. Nie wiem, czemu to wyszło, ale... Okej, bramkarz już prawie energii nie ma. No i ten bramkarz w ogóle traci energię, bo oni w niego włażą cały czas. Jakbym teraz dostał tą piłkę, to bym bez problemu mógł strzelić bramkę. Okej. Niebezpiecznie było, ale nie strzelił na szczęście. Nie strzeli, co nie strzeli. Wiedziałem. Musiałem podejść sobie. Oj. O nie, dobrze. Ten, ten bramkarz to już w ogóle on ledwo zipie. O nie. No wystarczyłoby piłkę tylko mieć i strzelić z byle kąt. To on by i tak nie miał szans na obra-. Nie. Aha! No on jakoś strzelił sobie stąd, chociaż nasz bramkarz miał full energii. Ech. Nawet stąd starczy. Mówiłem. Mówiłem, że z byle gdzie można było strzelić.
O nie. Dobra. <clears throat> Okej, trochę mu tam przejście zagrodziło. <clears throat> Opłacało się, mówię wam, wziąć tą bombę. O, na przykład teraz. Co z tego, że wybuchłem swojego gracza? Co z tego ja? <laughs> Kurczę, nie ma szans, nie ma szans. Strzelaj, strzelaj. O, nie trafił sobie, ojojoj. Ale nie fart. <clears throat> A ja sobie to wezmę. No. <clears throat> Dobra, to może mi się goalkeeper interference. Co to znaczy goalkeeper interference? Coś z bramkarzem, tyle wiem. Ała. Ładnie zrobiłem, ale końcowo nie wyszło za bardzo. Dobra, nie mam po co tam iść w ogóle. No nie, nie wejdę tam. Ja sobie tu czekam na ataku. Bo i tak się tam nie przydam za bardzo. Przydam się, jak zdobędę to, mówię wam. No wreszcie, ludzie. No i patrzcie. Teraz idę tam. Wybucham wszystkich. I nic nie zrobiłem, bo i tak straciliśmy bramkę. No tego to się nie spodziewałem. No idźcie, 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 idźcie. Serio. Mój podlas pod piłkę i źle podanie. Serio, w nikogo nie trafiłem. Dobra, jest. Szybko, szybko, szybko. Okej, dobra, mamy piłkę. O, jakby wpadła w ten ogień przez to. O nie! O nie. O, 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 tak. Okej, nie wnikam. Okej, zablokowałam strzał chociaż. Tam chcieli mnie jeszcze kamykami. No, znowu zablokowałam strzał. Okej, mi pasuje. Przynajmniej, że bramkarz energii nie traci. Ała. trzy jeden przegrywamy. Nie wygląda zbyt optymistycznie. No ale...
I ciach! Haha, trzy dwa. Jedna bramka i remis. O to właśnie chodzi. Kurczę, jakbym zdążył. Dobrze. Oła. Dobra, jest, zblokowało się na mnie. Czy tam na nas? Nie wiem. To jest nieważne. O nie. Dobra. A, wygra... A, przegraliśmy, bo nie strzeliliśmy bramki, no tak. Zapomniałam, ale i tak był najlepszy. Wszystkie bramki ja strzeliłem, o dziwo. Trzy strzały, zero pomyłek. No i dobra. Ulepszymy to. Więc ja już będę się z wami żegnać. No więc co mogę jeszcze powiedzieć? Hej!